Witajcie w magazynie Motowizja. Daily, jeżeli chodzi o motoryzację, to dzisiaj bardzo popularne słowo. Tak mówimy o samochodach, które służą nam na co dzień do pracy, do tego, żeby się przemieszczać. I dzisiaj właśnie Daily będzie naszym bohaterem, dlatego że przyjedziemy do Iveco, żeby poznać właściwie wszystkie możliwości, albo bardzo wiele możliwości, bo jest tego całe mnóstwo, właśnie jeżeli chodzi o Iveco Daily. Także zobaczycie, czym ten samochód się wyróżnia, zobaczycie, jak go można zabudować i dowiecie się też, jak wygląda jego serwisowanie i finansowanie. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka magazynu Motowizja. Jesteśmy w miejscu, w którym będziemy rozmawiać o samochodach użytkowych, samochodach marki Iveco i tutaj chyba bardzo ważna kwestia, którą trzeba podkreślić już na samym początku, bo zanim te kamery wystartowały, to ja wspomniałem tylko o tym, że są producenci, którzy produkują samochody osobowe i dostawcze. Natomiast w przypadku Iveco jest tak, że mówimy praktycznie tylko o gamie samochodów użytkowych, no a naszym dzisiejszym bohaterem jest najmniejszy z nich, bo chodzi o Iveco Daily. No i gdybyśmy mieli ten samochód tak dzisiaj przedstawić, no to właśnie wiemy już, że jest najmniejszy, ale czym jest jeszcze Daily?
Iveco Daily jest naszym takim wspaniałym produktem, jest swego rodzaju unikatem na rynku dostawczaków i pojazdów ciężarowych, ponieważ raz jest jedynym dostawczakiem z 3-litrowym silnikiem. To jest bardzo łatwo adaptowalny do różnego rodzaju zabudów i można go w dowolny sposób dostosować do potrzeb klienta, w zależności jakie zapotrzebowania tutaj klienci posiadają, od przysłowiowej skrzyni otwartej po wywrotki, kontenery, lawety, zabudowy specjalistyczne typu wysięgniki koszowe i tego typu podobne zabudowy.
No, użytkownicy takich samochodów przede wszystkim cenią to, żeby one miały, czasami się mówi moc, żeby one były silne, trwałe, bo no, nikt nie kupuje takiego samochodu po to, żeby go postawić na podwórku i na niego patrzeć. One mają pracować nierzadko w ciężkich warunkach. Myślę, że do zabudów jeszcze sobie przejdziemy, ale chyba też ważną kwestią jest to, że Daily oferuje też szeroką gamę, jeżeli chodzi o wybór napędu. Bo nie mówimy tylko tu o napędzanej jednej osi, ale może być też Daily 4x4, może być też Daily, które ma skrzynię manualną, ale możemy też wybrać skrzynię automatyczną, czyli gdybyśmy mieli tak prześledzić tę gamę, to właściwie co tutaj znajdziemy? Jakie silniki, jakie rozwiązania?
W rozwiązaniach mamy dwa silniki 2,3 litra i 3,0, 3-litrowy. Nie ma co ukrywać, że na polskim rynku największe wzięcie ma silnik o pojemności 3 litrów. Tutaj on się o tyle sprawdza, że otrzymujemy takie informacje, przejeżdżają na nich setki tysięcy kilometrów, stosunkowo niezawodny. Jest to sprawdzony produkt, który jest montowany w Iveco Daily. No i to jest, że tak powiem, nasz główny atut, jeżeli chodzi o część napędową. Iveco jest tylnonapędowe, natomiast jest w opcji też napęd na 4 koła, który jest sprawdzonym napędem chociażby w pojazdach bojowych Rosomak, produkowany na płycie Iveco Eurocargo. Natomiast, tak jak Pan wspomniał, skrzynia automatyczna Hi-Matic, jest to pełen ośmiobiegowy automat, skrzynia ZF-a. Jest to skrzynia bezawaryjna, która się rewelacyjnie sprawdza i klienci, przechodząc ze skrzyni manualnej do rozwiązania z automatyczną skrzynią biegów, już nie chcą po prostu powracać do starego modelu, także daje bardzo duży komfort jazdy i użytkowania.
Bardzo często powtarzam, kiedy w tym programie się pojawiają takie samochody użytkowe, że kiedyś producenci tak nieco bardziej po macoszemu podchodzili do kwestii wyposażenia i komfortu pracy kierowcy czy operatora, bo czasami mówimy, że to są operatorzy tych pojazdów, no bo jeżeli auto służy jako na przykład czy jakaś zamiatarka, bo i takie pewnie rozwiązania można było znaleźć, no to nie mówimy tylko o kierowaniu, ale też o tym, że praktycznie w tej kabinie spędza się mnóstwo czasu, więc domyślam się, że standardem dzisiaj już są takie rzeczy jak klimatyzacja, jak to, że mamy jakiś system na przykład nawigacji albo system multimediów. Ten samochód jest w jakiś sposób kompatybilny z telefonem, no i jest też wyposażony w system bezpieczeństwa.
Tutaj w Iveco Daily mamy tego typu pełen standard, jest klimatyzacja na wyposażeniu, czy to może być manualna, chociaż już dążymy do tego, żeby każdy pojazd był wyposażony w klimatronik, pełne światła LED, amortyzowany, wygodny fotel kierowcy, system telematyczny umożliwiający poprzez aplikację Iveco On zdalne połączenie z pojazdem, z drogi na przykład, ładowanie indukcyjne telefonu, czy też podpięcie się telefonu pod gniazda USB. Dzisiaj Iveco Daily już daje nie tylko kierowcom, ale nawet właścicielom pojazdów pełen komfort do podróżowania kilkuset kilometrów w trasie.
Gdybyśmy teraz mieli właśnie zacząć rozmowę o kwestii zabudów, no to Daily też jeździ jako tak zwana międzynarodówka. To są samochody, które chyba przechodzą największy poligon doświadczalny, bo tutaj raz się jedzie bardzo daleko, bardzo szybko, innym razem krąży się wokół gdzieś lokalnych kierunków, no ale pokonuje się kilometry gdzieś tam po gorszych drogach. Jeżeli chodzi właśnie o możliwości zabudowy, bo też dzisiaj warto wspomnieć o tym, że możemy tę zabudowę praktycznie od zera tu skonfigurować, po prostu wjeżdża nam podwozie i to my oczywiście z Waszą pomocą gdzieś decydujemy o tym, co na tym Iveco się znajdzie.
Oczywiście zjeżdżają do nas podwozia. Jeszcze mógłbym dodać, że Iveco jest o tyle, że tak powiem, elastycznym modelem, że możemy zaproponować podwozie od 3,5-tonowego tutaj modelu po 7 ton 200 kg, 7200 DMC. W związku z czym gabaryty, które na nim zabudujemy, też są bardzo, bardzo szerokie i wachlarz tej zabudowy jest różnoraki i możemy ją dostosować do potrzeb klienta. Jeżeli chodzi o zabudowy międzynarodowe, praktycznie na każdą potrzebę klienta tutaj stoimy otworem i możemy wszystko przygotować tak, jak klient sobie tego życzy.
No tak, bo nie tylko międzynarodówka, ale też inne. W tym momencie pewnie na przebitkach to się gdzieś tam pokazuje. Co tutaj można wybrać, bo Wy się też zabudowami zajmujecie, a więc co jest w Waszej gamie, bo na placu widzieliśmy chociażby lawetę, no i tu się okazuje, że też pewnie spektrum wyboru pewnych rzeczy, tego, nie wiem, jakiej wciągarki użyjemy, czy może kwestii najazdów, czy nawet kolorystyki tego wszystkiego. Rozumiem, że to jest kwestia indywidualna.
Oczywiście, kwestia jest indywidualna. Mamy też we własnym oddziale blacharnię, lakiernię. Tam możemy odpowiednio też dobrać kolor zabudowy, jaką sobie klient zażyczy. Jeżeli chodzi o na przykład wspomnianą lawetę, również kwestia zawieszenia pneumatycznego bądź też nie, jest tutaj kwestią otwartą. Wciągarka, różne elementy oświetleniowe, wszystko jest do zrobienia, że tak powiem, i możemy przygotować pojazd kompletny do jazdy na drodze.
Czyli w gamie co znajdujemy? Bo mówimy tak, no jest międzynarodówka, jest plandeka, kwestia laweta, kwestia zabudowy na przykład blaszaka, no bo to też jest, są duże możliwości, tak?
Laweta.
No mamy nadwozie, które jest jakby zamknięte, ale to, co już tam w środku w nim powstanie, no to też daje nam bardzo szerokie pole do popisu.
I tak, jeżeli chodzi o blaszaki, to głównie zabezpieczamy przedział ładunkowy tutaj sklejką antypoślizgową, wodoodporną. W zewnętrznych firmach głównie zlecamy wtedy zabudowy brygadowe, gdzie dochodzi drugi rząd siedzeń i wtedy mamy Pojazd siedmioosobowy z przedziałem ładunkowym.
Przejdźmy do kwestii serwisu, bo to też jest bardzo istotne przy użytkowaniu tego typu samochodów, dlatego że tutaj ten serwis pewno często musi być wpisany w harmonogram tego, jak one pracują, bo tam nie ma za dużo przerw. One są wykorzystywane na maksa. No i teraz tak, jakie resursy, jak wygląda ta obsługa, jeżeli chodzi właśnie o daily?
Pojazdy Iveco Daily pokonują rocznie kilkadziesiąt lub kilkaset tysięcy kilometrów. Producent zakłada wymiany oleju czy przeglądy olejowe co 50 tysięcy kilometrów. W związku z czym klienci umawiają się po prostu w takich tak zwanych międzyczasach, gdy zjeżdżają do bazy, na wymianę oleju w naszym serwisie. Można to na przykład zaplanować przez system telematyczny, gdzie system może bezpośrednio zdalnie połączyć się również z pojazdem i na przykład widzi, że pojazd czeka jakaś kampania, która jest do wykonania w serwisie. Przy okazji wymiany olejowej taka kampania jest wykonywana.
Czyli to jest bardzo istotne, że często jakby ten samochód, czego ekipa, która go obsługuje, no myśli trochę za nas, że jeżeli my zapomnimy, to właśnie ten system przypomni, upomni, wskaże. No rzecz, która pewnie też jest bardzo przydatna.
Jest to nowinka, która znalazła się w modelu 2022. Poprzez aplikację Iveco On bardzo ułatwia pracę czy to właścicielom, czy to kierowcom, pozycjonując pojazd w tej aplikacji, pokazując charakter jazdy, spalania, a także informując o pewnych chociażby zdarzeniach, które się gdzieś tam w pojeździe zdarzają, mają nastąpić.
To przejdźmy do jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii, bo tak, na razie mówimy o jakby obsłudze tego samochodu, o tym, że on się wyróżnia pewnymi rzeczami, natomiast w jaki sposób można wejść w jego posiadanie, bo no dzisiaj firmy w sytuacji, jaką mamy, no też rozmawialiśmy sobie o tym jeszcze przed chwilą, że nie angażują swoich pełnych środków, więc żeby stać się właścicielem takiego pojazdu, to jakie kryteria trzeba spełnić, względnie jakie są możliwości?
Przychodząc do nas, zostaje kompleksowo obsłużony i tak jak proponujemy produkt w postaci Iveco Daily, no proponujemy również rozwiązanie finansowe w postaci finansowania Iveco Capital. Jest to bardzo wygodny leasing lub pożyczka, którą tutaj w zależności od potrzeb klienta możemy dostosować i którą klient może sobie tutaj wybrać w zależności od okresu finansowania, jaki chce, czy też wkładu, jaki chce ponieść na początku zakupu tego pojazdu. To też no, nie ponosi większych kosztów gdzieś tam na starcie tej inwestycji.